Witam się z Państwem serdecznie. Chciałem Państwu zaproponować usługę regeneracji, naprawy trawników, które wyglądają właśnie w ten sposób. Wielu ogrodników, e, oglądając coś takiego, e, natychmiast mówi, że należy wykonać trawnik od nowa. Jest e, na to alternatywa, tak zwany siew wgłębny maszynowy. Chciałem zaproponować usługę naprawy trawnika. Tak to wygląda. Maszyna w pierwszym cyklu pracy pobiera sobie niewielką ilość ziemi, przecina kanały, w te kanały wdmuchuje nasiona trawy, następnie zasklepia te kanały, wałuje i w ostatnim cyklu pracy przysypuje cienką warstwą ziemi wdmuchane do kanałków yy, nasiona traw. Trawa, która znajduje się około trzech, czterech do pięciu milimetrów pod powierzchnią ziemi, no, ma optymalne warunki do wzrostu. Nie zagrażają jej ptactwo, które wydziobywałoby wszelkiego typu nasiona, które miałyby, leżałyby sobie na wierzchu, więc tutaj ilość wykiełkowanych nasion jest bardzo, bardzo duża. Tu widzicie Państwo trawnik, jeszcze nie trawnik, ale ten sam, ten sam, to samo miejsce po pracy maszyną. Widać wzdłużne rowki, w których znajdują się nasiona. Specjalnie nagrywam to u klienta, który jest strasznie zajęty, nie podlewał trawy, nie miał zamiaru za bardzo kosić, bo nie miał po prostu czasu i chciałbym, żebyście Państwo zobaczyli tak zwany najczarniejszy scenariusz. Gdyby ta trawa była tutaj podlewana na potęgę, tak jak, tak jak, jakie są wymogi, ten trawnik by wyglądał zupełnie inaczej, ale nie zmierzam do tego. Chodzi mi o to, żebyście Państwo zobaczyli, jak to wszystko wygląda i po jakimś czasie, jak ta trawa zaczyna wschodzić. Wschodzi ona w rzędach, w różnych takich rzędach, równiuteńko, tak jak maszyna jedzie. W takich rządkach jest to wszystko wysiewane. Wysiewa się w granicach trzydziestu do czterdziestu gramów na metr kwadratowy nasion, więc daje to w miarę gęsty trawnik. Na pewno, na pewno lepiej, lepiej zrobiony niż jakieś tam dziwne dosiewanie <clears throat> na zasadzie posypał z góry, tak jakby sol, solą posolił zupę i ludzie się dziwią, że te trawy nie rosną.
Co do ceny, na pewno jest ta cena kilkadziesiąt razy niższa niż zrobienie trawnika od nowa. Jeżeli nie trzeba frezować, jeżeli nie trzeba czyścić za mocno trawnika, przygotowywać tej ziemi pod, pod pracę tej maszyny, wygląda to mianowicie tak, że w granicach siedemdziesięciu groszy jest koszt naprawy takiego trawnika, czyli mniej więcej porównywalny do wertykulacji tak, trawnika. Oczywiście do tego należy doliczyć koszt materiału siewnego. Ja tego nie wkalkulowuję, dlatego że różni klienci yy, różne trawy sobie życzą. O właśnie, tutaj widzimy, jak to zaczęło wyrastać. Totalnie niepodlewane. Totalnie niepodlewane. No i oczywiście klientka nie zgodziła się, żebym chemicznie zaatakował chwasty i wyplenił je, więc jest jak jest. No, są pewne uwarunkowania, ja nie jestem cudotwórcą. Jeżeli klient każe mi jeździć maszyną po polu, gdzie było mnóstwo chwastów, no nie chcę, nie chcę użyć starane czy mniszka w pierwszej fazie, żeby pozbyć się tych, tych, tych wszystkich chwastów, więc jest jak jest. Specjalnie to pokazuję, żeby każdy miał totalną świadomość, co należałoby konkretnie zrobić. A mianowicie zaczynamy od niszczenia chwastów mniszek starane, później frezowanie, jazda maszyną dosiewającą, no i to, co jest najważniejsze, to wszystko, co zależy od Państwa, podlewanie trawy. Jeżeli nie będziecie podlewać, to będzie to wyglądało tak, jak na załączonym tutaj filmie. Myślę, że osoby, które wykładają jakieś tam pieniądze, raczej, raczej będą chciały mieć ten trawnik w porządku i nie wygłupiać się. Zapraszam do kontaktu. Do widzenia.